Jakieś różowe coś. <laughs> Chciałam powiedzieć brzydko. <clears throat> Dobrze. O. Mhm. Ja, czy ja nagrywam? To nie ten przycisk. Ejo. <clears throat> Dobrze. Jakiś klucz? Wziąć klucz Homera? Nie wiem, ktoś tu do mnie się sadził, czy co? Jakieś takie syczenie było dziwne, ale to chyba już nie ma broni w ogóle, bo nie słyszę żadnej skrzynki. Dobra, o, jest pięknie. Jo, jo, weź to. Nie wiem, czy chcę iść na bitkę. Chyba najpierw chcę sprawdzić w ogóle, co to jest to różowe coś. O, i tutaj jest ten skrzynka, więc się kopsnę po nią. Czy my coś tu mamy spoko? To jest spoko. Bandaż? Niech będzie. Chyba ktoś się bije z klaunem, a może... A nie, tu jest Homer. Czyli to są Homery. Ale co, to się w nich strzela, czy co? To są Homery zombie. O, i kopią. Okej. Ciekawe, jak długo gonią. Długo gonią. To są Homery zombie. Co, tak nie wiem w sumie, gdzie pójść. Burza jeszcze... Ach, niechcący. Burza szeroko jeszcze jest. Dobra, jakiś skarb. To jest to samo? Tak, to jest to samo. Coś mnie oczy peką. Dobra, to poszukam jakiejś lepszej bronki może. 30 osób już jest tylko. To jest ta, co się tak długo... Nie.
Przez chwilę nie wiedziałam co i jak. Jakoś tak wyszło. Kurde, ale nie chciałam tego. Tylko to w sumie. To jeszcze złoto wezmę. Chwila na SMS-a. Jednak nie. Dobra, skarb. Spoko złotko. Fura by się jeszcze przydała. 40 sekund. Dobra, jeszcze sobie szybko tutaj reorganizacja. Dobra, można w sumie szybko gdzieś podbiec. Aha, dobra, do strefy najlepiej. Dobra. Ciekawe, czy ta woda jest trująca. Zaraz się okaże. Nie. O! Tak jak kiedyś było coś takiego, że jak był chyba motyw jakiś grecki, bogów, to tam też ta woda takie 3 speedy dawała. Coś takiego było. Kurde, prawie się udało wejść. O, i spluwa jaka ładna fioletowa. Dobra. Czy oni się biją w bloku, czy co? Bo tutaj już chyba będzie więcej osób na imprezę.
Dobra, jestem coraz bliżej. Okej, widzę, tutaj są jakieś rzeczy złote. Jeszcze auto bym chciała. O! Gdzie jest ten ktoś? Kurde, strefa. O, jest. Dobra, dawaj, przeteguj. Dobra. Wio do strefy. O, tam ktoś jest. Czy mi się uda sięgnąć? Nice. Poszło. Fuck! Gdzie on jest? Za znakiem tam. Ale strefa mnie zaraz pogoni. No, już. Nie widzę, nie widzę, nie widzę. Typa. Typ uciekł. Dobra. Ile jeszcze? 11. Czy nikogo za mną nie ma? Nie widzę nikogo. Dobra, z góry jest spoko.
Nice, dwóch poszło. Teraz gdzie jest reszta? Jeszcze się nie chcę ruszać, dopóki ja ich nie widzę. Ach, jak zwykle. Oddech wstrzymany. Dobra, nie widzę ich na razie. A czy ja mam jeszcze bronie przetegowane? Tak, chyba tak. Dobra, idziemy ze strefą po prostu. Jest ktoś do wynajęcia, ale czad. Po co się ma hajsy? Po to, żeby wynajmować. 4 osoby. To już w sumie finał. O, skanuję. Fajnie. Czyli mogę być nawet trochę bezpieczna. Znowu te pączki. Jakiś skaner by się przydał. Dobra, dużo homerów zombie. Dobra, czekamy tu. Tak wyglądało, że oni nie atakują, dopóki ich się nie zaatakuje, co nie? Ale jest ich tutaj dużo, to nie jest dwóch homerów, więc wolę poczekać. Jest 6. Zniszcz. Sam se zniszcz. Dobra, jak 4 osoby tak długo się utrzymują, to znaczy, że będą tu raczej jacyś, co potrafią grać. Jest. O, o.
Kurde, tak trochę lipa. Dwie osoby. Dobra, ale ja mam skaner. Jak się ta mapa zmieniła? Kurwa, daleko. Ech, dobra, pewnie kampi. Ta osoba pewnie kampi, ale w strefie. Mi się przydał skaner pomocniku. A te opary to... Uwaga, strefa niskiej grawitacji. Dobra, dawaj skaner, ziom. Dawaj skaner i... A co, już go nie ma? O, jest. Dobra. Gdzie on jest? <gasps> Okej. Ciekawe, czy mnie widział. Podejrzewam, że tak. <gasps> Gdzie jest, gdzie jest? Woohoo! Hell yeah! <laughs> Takie trochę ledwo, ledwo, takie szybko na ten, zamkniętymi oczami, ale poszło. Git.